Jak zima tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego zatrzymała niemiecką machinę wojenną, prawda o operacji Barbarossa. Drodzy widzowie, przed wami osiemdziesięciosiedmiominutowa podróż w samo serce najkrwawszego frontu drugiej wojny światowej. Zamknijcie oczy na chwilę. Usłyszycie wiatr wyjący nad stepem, skrzypienie zamarzniętych gąsienic i odległy huk dział pod Moskwą. To nie jest zwykły film historyczny. To rekonstrukcja chwili, w której pycha Adolfa Hitlera zderzyła się z rosyjską zimą i przegrała. Tytuł brzmi: Jak zima tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego zatrzymała niemiecką machinę wojenną, prawda o operacji Barbarossa. Przez najbliższe półtorej godziny pokażemy wam, dlaczego trzy miliony żołnierzy Wehrmachtu, trzy tysiące pięćset czołgów i dwa tysiące siedemset samolotów nie wystarczyły, by pokonać kraj, który miał zamarznąć. Będziemy cytować tajne raporty O K H, pamiętniki feldmarszałków, listy zwykłych lancerów i rozkazy Żukowa pisane ołówkiem na odwrocie mapy. Przygotujcie się na liczby, które mrożą krew w żyłach, i na obrazy, które nigdy nie opuściły pamięci tych, którzy przeżyli. Zaczynamy dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, o zmierzchu. Słońce zachodzi nad Bugiem, a w sztabie Grupy Armii Środek w Warszawie feldmarszałek Fedor von Bock otwiera kopertę z pieczęcią Geheim. Barbarossa, Fall Weissrot. W środku jedna kartka, jutro o trzeciej piętnaście, atak na całej linii. Bock spogląda na swoich adiutantów i mówi cicho, za sześć tygodni będziemy pić kawę na Placu Czerwonym. Nikt nie śmie się sprzeciwić. Nikt nie pyta o zimowe płaszcze. Rozdział pierwszy. Plan, który miał trwać osiem tygodni. Operacja Barbarossa nie była zwykłą kampanią. Była matematycznym majstersztykiem. O K H pod kierownictwem Franza Haldera wyliczyło wszystko. sto pięćdziesiąt dwa dywizje niemieckie kontra sto siedemdziesiąt sowieckich, błąd, w rzeczywistości dwieście dwadzieścia osiem. trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt czołgów kontra dwadzieścia trzy tysiące błąd, dwadzieścia cztery tysiące, w tym tysiąc osiemset trzydzieści cztery. siedem i pół miliona pocisków artyleryjskich, dokładnie tyle, ile potrzeba na czterdzieści dwa dni walki. Halder zapisuje w dzienniku trzeciego lipca, kampania wygrana w czternaście dni. Reszta to pościg. Ale już dwudziestego szóstego czerwca pojawia się pierwsza rysa. Generał Heinz Guderian, twórca Blitzkriegu, melduje, drogi kończą się osiemdziesiąt kilometrów za granicą. Czołgi toną w piasku. Nikt nie słucha. W Berlinie drukują już pocztówki Moskau, Gruss aus dem Osten. Rozdział drugi. Czerwiec, lipiec, tysiąc kilometrów w trzydzieści dni.
dwudziestego drugiego czerwca, trzecia piętnaście. tysiąc osiemset kilometrów frontu eksploduje jednocześnie. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin Luftwaffe niszczy tysiąc osiemset samolotów sowieckich na ziemi. Pod Brześciem Litewskim trzy. Dywizja pancerna przejeżdża przez płonące koszary, nie zatrzymując się nawet na kawę. Do dziewiątego lipca. Mińsk pada. dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy jeńców. Smoleńsk okrążony. trzysta dziesięć tysięcy jeńców. Kijów w zasięgu. W sztabie O K panuje euforia. Generałowie piją szampana. Halder notuje, Stalin ma jeszcze dwa do trzy tygodnie. Ale za plecami armii rośnie pustka. siedemdziesiąt procent ciężarówek Mak trzy ton już wymaga remontu. czterdzieści procent koni pada z wycieńczenia. Zapasy paliwa topnieją trzydzieści procent szybciej niż planowano. I wtedy przychodzi ona. Rasputica. Rozdział trzeci. Październik, błoto, które zatrzymało Blitzkrieg. Rasputica, rosyjskie błoto, nie jest metaforą. To czterdzieści centymetrów mazi, w której Panzer cztery waży nagle czterdzieści ton. Jedna dywizja pancerna potrzebuje czternaście dni, by pokonać sześćdziesiąt kilometrów. Generał Hermann Hoth, dowódca trzy Grupy Pancernej, pisze do żony. Drogi są jak rzeki. Czołgi stoją w kolejce do przeprawy jak tramwaje w Berlinie. Żołnierze śpią w błocie, budzą się z lodem we włosach. W tym samym czasie Stalin wydaje rozkaz numer dwieście siedemdziesiąt, dezerterzy do rozstrzelania. Rodziny do łagrów. Zamiast załamać armię, cementuje ją. Rozdział czwarty. Listopad, mróz, czterdzieści stopni Celsjusza. piątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Temperatura spada do trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza w ciągu jednej nocy. Olej w silnikach zamarza w trzy minuty. Karabiny Mauser dziewięćdziesiąt osiem K zakleszczają się co pięć strzałów. sto trzydzieści cztery tysiące przypadków odmrożeń w ciągu dziesięciu dni. Generał Günther Blumentritt, szef sztabu cztery Armii, wspomina. Żołnierz wychodzi za potrzebą, wraca bez palców. Woda w manierce zamarza w ustach. Myśleliśmy, że Rosjanie zamarzną pierwsi. Myliliśmy się. A Sowieci? Syberyjskie dywizje jeden Armii Uderzeniowej przybywają w walonkach i kożuchach. Czołgi T trzydzieści cztery startują w czterdzieści pięć stopni Celsjusza, bo mają sprężone powietrze zamiast akumulatorów. Żołnierze smarują twarze tłuszczem niedźwiedzim. Rozdział piąty. piątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, dzień, w którym zima zaatakowała. Godzina szósta.
Temperatura czterdzieści dwa stopnie Celsjusza. Żukow wydaje rozkaz, kontratak na całym froncie. Pod Moskwą. jeden. Armia uderzeniowa generał Kuzniecowa uderza na Klin. dwadzieścia. Armia generał Własowa przebija się pod Wołokołamskiem. szesnaście. Armia generał Rokossowskiego atakuje pod Istrią. Niemcy nie mają odwodów. cztery. Armia pancerna Hoepnera traci siedemdziesiąt procent czołgów w czterdzieści osiem godzin. dwa. Armia pancerna Guderiana cofa się sto dwadzieścia kilometrów w pięć dni. Żołnierze rzucają karabiny, ważą za dużo, by biec. Generał Franz Halder zapisuje szóstego grudnia. Po raz pierwszy w mojej karierze nie mam planu B.